Jeżeli chcesz się nauczyć programować, to przede wszystkim musisz umieć pisać aplikacje. Wspominałem Ci już wcześniej, że w C Sharpie możesz pisać wiele typów aplikacji. Możesz pisać m.in. aplikacje webowe, aplikacje desktopowe, aplikacje mobilne czy aplikacje konsolowe. I właśnie od tych ostatnich dzisiaj zaczniemy. Pokażę Ci w tym materiale, jak stworzyć swój pierwszy projekt Visual Studio i jak napisać aplikację konsolową w C Sharpie. Pokażę Ci również kilka ciekawych funkcji, które na pewno będą przydatne w aplikacjach tego typu. Zaczniemy od aplikacji konsolowych, ponieważ są one najprostsze. Nie potrzebujemy tworzyć zaawansowanego interfejsu użytkownika. Wystarczy napisać kilka linijek kodu i będziemy mieli prostą pierwszą aplikację napisaną w C Sharpie na platformie .NET. Cześć, z tej strony Kazimierz Szpin, witam Cię na kanale ModestProgrammer, gdzie pokazuję, jak zostać programistą .NET. A teraz przejdźmy na ekran mojego komputera, gdzie otworzymy Visual Studio i napiszemy pierwsze linijki kodu. Na początek uruchom proszę Visual Studio. W moim przypadku będzie to Visual Studio 2019 wersja Community. W poprzednim filmie pokazywałem Ci, jak zainstalować takie środowisko. Jeżeli jeszcze nie masz zainstalowanego Visual Studio, to wróć proszę do poprzedniego filmu. Po uruchomieniu mamy tutaj kilka możliwości. Po pierwsze, możemy sobie tutaj otworzyć jakiś projekt z naszych poprzednich. Jeżeli wcześniej otwierałeś jakieś projekty, to tutaj one będą widoczne. I tak samo tutaj w tym miejscu możesz jeszcze szukać po nazwie tego projektu. Następnie możesz sobie pobrać jakiś projekt z repozytorium na GitHubie albo z Azure DevOps. Następnie możesz tutaj otworzyć jakiś projekt albo solucję. Możesz też otworzyć sam folder i możesz też stworzyć tutaj nowy projekt w tym miejscu oraz tutaj jeszcze jest poniżej jedna opcja: kontynuuj bez kodu. Także nas tutaj na pewno będzie interesowało w tym miejscu stworzenie nowego projektu, także klikamy Create a New Project. I tutaj podobnie jak wcześniej możesz sobie wybrać jakiś projekt, który wcześniej tworzyłeś. Możesz wyszukać tutaj jakichś szablonów, bo tutaj z prawej strony są widoczne szablony i w tym miejscu tutaj sobie możesz wyszukać jakiegoś szablonu po nazwie, na przykład Console App C Sharp i wtedy wyświetlają się właśnie takie aplikacje. Tutaj masz jeszcze możliwość filtrowania, możesz tutaj zaznaczyć, że interesuje Cię tylko C Sharp, bo w Visual Studio możesz tworzyć aplikacje w wielu innych językach. Nas akurat tutaj będzie interesował tylko C Sharp. Co jeszcze? Tutaj możesz jeszcze wybrać platformę i tutaj możesz wybrać jeszcze typ projektu. Także nas na początek będzie interesowało stworzenie aplikacji konsolowej. Także w tym miejscu wybierzemy sobie Console App .NET Core i tutaj ważne, żeby tu było zaznaczone, że to jest aplikacja pisana w C Sharpie. Po wybraniu klikamy w Next.
I tutaj sobie wybieramy nazwę naszego projektu. Ja tutaj na razie zostawię domyślną nazwę, niech to będzie Console App 2. Następnie lokalizacja, gdzie chcemy, żeby nasz projekt został zapisany, oraz nazwa solucji. Solucja jest to tak jakby zbiór takich projektów, także w jednej solucji możesz mieć jeden projekt, a możesz też tych projektów mieć więcej. Jeżeli chcesz mieć solucję oraz projekt w tym samym katalogu, to tutaj w tym miejscu musisz zaznaczyć tego checkboxa. Dobra, i przechodzimy dalej, klikamy już w tym miejscu Create. Także po utworzeniu projektu w oknie tutaj Solution Explorer widoczne mamy drzewko z wszystkimi naszymi plikami. Czyli najpierw mamy solucję, czyli solucja Console App 2. Jest to plik z rozszerzeniem SLN. Następnie mamy plik projektu o tej samej nazwie Console App 2, ale ta nazwa oczywiście może być inna. Na dysku ten plik jest widoczny z rozszerzeniem CSProj, CS od C Sharpa. W tym miejscu możemy też poprzez kliknięciem prawym przyciskiem myszy przejść do ustawień tego projektu. Oczywiście też tutaj mamy wiele innych opcji, ale w tej chwili możemy przejść tutaj do ustawień projektu. No i tutaj mamy również mnóstwo ustawień. Między innymi możemy na przykład zmienić docelowy framework w tym miejscu na na przykład .NET 5.0. Także możemy to zrobić w tej chwili i teraz wystarczy zapisać i już tutaj nasz projekt będzie tworzony w .NEcie 5. Wracając do naszego projektu, tutaj w tym miejscu mamy wirtualny folder Dependencies z różnymi zależnościami naszego projektu oraz klasę program. Jest to plik z rozszerzeniem CS od C Sharp i tutaj właśnie na tym głównym oknie mamy kod tej klasy. I tak samo te pliki możesz zobaczyć również na swoim dysku pod ścieżką, którą przed chwilą wybieraliśmy przy zakładaniu nowego projektu. Także możemy szybko przejść do tego folderu. Wystarczy tutaj kliknąć w prawym przyciskiem myszy, a następnie Open Folder in File Explorer. I zostanie otworzony eksplorator plików i tutaj mamy właśnie te wszystkie nasze pliki. Jeżeli przejdziemy tutaj troszkę wyżej, to tutaj właśnie w tym miejscu mamy plik naszej solucji, czyli z rozszerzeniem SLN. Następnie tutaj możemy przejść już właśnie do naszego projektu. I tutaj mamy jeszcze plik ukryty .vs, który zawiera różne ustawienia tutaj właśnie nasze lokalne użytkownika w Visual Studio. Jeżeli przejdziemy do naszego projektu, to tutaj właśnie jest główny plik projektu. Tutaj jest nasz program CS.
I mamy też tutaj pliki bin oraz obj, do których również wrócimy później. Na tę chwilę tego nie potrzebujemy. Także nasz plik program CS jest tutaj otworzony w Visual Studio, ale równie dobrze możesz go na przykład otworzyć w notatniku. Jeżeli w tym miejscu właśnie klikniesz Edit, to zostanie on otworzony w notatniku i jak widzisz, tutaj mamy ten sam kod, który jest w Visual Studio. Dobra, wróćmy teraz do Visual Studio. Jak widzisz, tutaj jeszcze mamy ładnie pokolorowaną składnię. Są wyróżnione różne słowa kluczowe. Także tutaj właśnie mamy kod napisany w języku C Sharp. Przede wszystkim w tym kodzie interesuje nas statyczna metoda main, od której startuje nasza aplikacja. Mamy już tutaj w tej metodzie jedną linijkę kodu, a konkretnie wywołanie statycznej metody writeLine klasy console. Jako parametr do tej metody przekazujemy hello world. Dzięki tej linii kodu po uruchomieniu aplikacji w konsoli zostanie wyświetlony właśnie taki napis. Możemy to sprawdzić. Jak w takim razie uruchomić aplikację konsolową? Możemy to zrobić na kilka sposobów. Wystarczy tutaj w menu wybrać Debug, a następnie Start Without Debugging. Od razu zostanie uruchomiona nasza aplikacja i jak widzisz, jest to zwykła konsola, a na niej właśnie ten napis, który tam przekazaliśmy, czyli Hello World. Także wszystko się udało. Uruchomiliśmy pierwszą aplikację w C Sharpie i w tym miejscu możemy kliknąć X i aplikacja zostanie zamknięta. Do uruchomienia aplikacji zamiast klikać myszką po menu głównym, lepiej użyć skrótu klawiszowego Ctrl F5. Czyli teraz jak kliknę Ctrl F5, to aplikacja od razu się uruchamia. Także wydaje mi się, że dużo lepiej używać skrótu klawiszowego, tym bardziej, że naszą aplikację będziemy często uruchamiać, dlatego nie warto szukać myszką tam gdzieś po menu, tylko wybrać odpowiedni skrót Ctrl F5 i już mamy naszą aplikację uruchomioną. Także jest to dużo szybsze, a że naszą aplikację będziemy uruchamiać wiele razy, to najlepiej ten proces przyspieszyć. I naszą aplikację tak samo jeszcze możemy uruchomić w tym miejscu i to jest takie uruchomienie w trybie debug. Oprócz tego naszą aplikację możemy też uruchomić poza Visual Studio. Wystarczy właśnie przejść do folderu bin w naszej aplikacji, czyli tutaj sobie przejdźmy jeszcze raz. Następnie przechodzimy do folderu bin. Następnie debug i tutaj w tym miejscu możemy wybrać .NET 5. Tutaj mamy jeszcze .NET Core 3.1, bo wcześniej nasz projekt był właśnie w .NET Core 3.1, ale zmieniliśmy i teraz rozwijamy tą aplikację w .NET 5.0. I tutaj wystarczy kliknąć dwukrotnie na plik exe.
I jak widzisz, nasza aplikacja się uruchamia. Niestety ta aplikacja od razu się również zamyka, ponieważ tak jakby wykonuje się ten kod, który jest w tym miejscu i od razu jest aplikacja zamykana. Jeżeli chcemy, żeby ta aplikacja nam się tak szybko nie zamykała, tylko żeby czekała na przykład na naciśnięcie jakiegoś klawisza, to musimy tutaj wywołać jeszcze metodę readline z klasy statycznej console. Jeżeli teraz przebudujemy naszą aplikację i wrócimy do tego folderu, to jeżeli teraz uruchomimy ponownie, to nasza aplikacja nie powinna się już zamykać, tylko oczekiwać kliknięcia jakiegoś przycisku. I dopiero w tym miejscu, jeżeli kliknę, to aplikacja się zamyka. Dobra, czyli wróćmy do kodu. Także wiesz już, jak wypisać tekst w konsoli. Musisz skorzystać z console WriteLine i przekazać tekst, który ma zostać wyświetlony na konsoli. Spróbujmy teraz jeszcze sczytać jakąś wartość od użytkownika. Możemy na początek po uruchomieniu aplikacji poprosić użytkownika o podanie swojego imienia. Także tutaj zamiast hello world możemy napisać jak masz na imię? Znak zapytania. I następnie musimy sczytać wartość, którą użytkownik wpisze w konsoli. Aby to zrobić, możemy ponownie użyć klasy console, tylko tym razem właśnie metody readline, tak jak tutaj mamy w tym miejscu. Tylko w tym miejscu ten kod dodaliśmy trochę w innym celu, żeby nasza aplikacja po prostu nie była od razu zamykana, ale jeżeli właśnie chcemy sczytać jakąś wartość od użytkownika, no to musimy użyć właśnie podobnego kodu, czyli wpisujemy tutaj jeszcze raz console readline, czyli sczytujemy to, co wpisuje użytkownik, ale to, co wpisze w tym miejscu użytkownik, musimy sobie zapisać tą wartość do jakiejś zmiennej. Także dodamy sobie tutaj nową zmienną. Niech to będzie zmienna name i do tej zmiennej o nazwie name przypiszemy to, co wpisze użytkownik w konsoli. A następnie możemy wyświetlić jakieś powitanie na ekranie, używając zmiennej name i może to wyglądać mniej więcej w ten sposób. Używamy tutaj jeszcze raz console WriteLine, żeby wyświetlić wiadomość i możemy tutaj wpisać cześć. W tym miejscu piszemy wartość zmiennej, ale tutaj jeżeli chcemy użyć interpolacji stringów, to musimy tutaj jeszcze dodać dolar. I w tym miejscu w nawiasach klamrowych przekażemy wartość zmiennej name. Także wpiszemy tutaj cześć, name, miłego, miłego dnia na przykład. I możemy spróbować teraz uruchomić naszą aplikację i zobaczymy, czy wszystko działa według naszych oczekiwań. Także uruchamiam aplikację, Ctrl F5 Jak widzisz, najpierw wyświetlił się tekst, jak masz na imię, czyli wykonała się w tym momencie ta pierwsza linia kodu oraz teraz wykonuje się ta linia, czyli jest oczekiwanie na użytkownika, tak aby on wpisał tutaj jakąś wartość tekstową. Ja w tym miejscu mogę na przykład wpisać Kazimierz. Jeżeli teraz zatwierdzę, to aplikacja sczyta tą wartość i przypisze ją tutaj właśnie do zmiennej name i od razu zostanie ona wyświetlona za pomocą console WriteLine oraz interpolacji stringu, gdzie przekazaliśmy name jako wartość, którą chcemy wyświetlić. Dlatego wyświetliło się tutaj cześć, imię, czyli cześć Kazimierz, kropka, miłego dnia, czyli tutaj jest dokładnie to samo. Czyli w to miejsce, tutaj gdzie oczekujemy name, zostało przekazana wartość wpisana przez użytkownika, którą pobraliśmy właśnie z konsoli. I aby nasza aplikacja nie została zamknięta, w tym miejscu oczekuję, aby został wpisany jakiś znak przez użytkownika. Dowolna wartość tutaj z klawiatury zostanie wpisana, to aplikacja zostanie zamknięta. Oczywiście możemy tutaj dodać jeszcze bardziej szczegółowe informacje. Możemy na przykład jeszcze wyświetlić informację o dzisiejszym dniu. Także wyświetlimy obecną datę, godzinę oraz dzień tygodnia. Także możemy sobie tutaj pod spodem wyświetlić takie informacje, czyli znowu używamy console WriteLine, tak aby można było wypisać jakieś informacje na konsoli. Będziemy tutaj używać interpolacji stringów, także tutaj sobie znowu musimy przed ten cudzysłów wstawić dolar. I teraz wpisujemy informacje, które chcemy wyświetlać. Chcemy najpierw wyświetlić obecną datę, czyli używamy do tego date time now. Także ta właściwość now z date time wyświetli nam obecną datę i godzinę. Tutaj możemy jeszcze przekazać format, w jakim chcemy, żeby te dane zostały wyświetlone na naszej konsoli. Czyli możemy najpierw wyświetlić dni, następnie miesiąc, następnie rok i wyświetlimy sobie tutaj jeszcze godzinę oraz minuty. I możemy sobie tutaj w tym miejscu jeszcze wyświetlić dzień tygodnia. Także możemy skorzystać z datetime, now i następnie day of week. Day of week. Zobaczmy, czy te nasze dane wyświetlą się prawidłowo. Uruchomię teraz aplikację przez Ctrl F5. Wpisuję tutaj dowolne imię. Otrzymuję najpierw komunikat i następnie informację o tym, jaka dzisiaj jest data, godzina i jaki dzisiaj mamy dzień. Tutaj akurat dzień wyświetlił się po angielsku, ponieważ ja mam takie ustawienia na moim systemie.
Oczywiście tutaj możemy wyświetlić naprawdę wiele danych. Może jeszcze pokazać Ci, jak skorzystać z klasy random i spróbujemy wylosować jakąś liczbę z dowolnego przedziału i następnie wyświetlimy to użytkownikowi. Czyli najpierw sobie tworzymy nowy obiekt klasy random w ten sposób. New random i poniżej znowu za pomocą console WriteLine możemy wyświetlić, jaka liczba została wylosowana z jakiegoś przedziału. Także tutaj wyświetlimy komunikat losowa liczba, dwukropek i tutaj wywołamy metodę next naszego obiektu random i przekazujemy w tym miejscu, z jakiego przedziału ma zostać wylosowana liczba. Czyli tutaj możemy podać wartość minimalną i wartość maksymalną. Także możemy znowu uruchomić naszą aplikację. Ctrl F5. Tutaj to odpowiadamy na pierwsze pytanie. I jak widzisz, tutaj została wyświetlona data, a poniżej wyświetlona została liczba losowa. Zauważ, jeżeli tą aplikację uruchomimy kilka razy, to zawsze tutaj w tym miejscu ta liczba będzie inna. Losowa liczba 1 i zobaczmy, jaka liczba tym razem. Tym razem liczba 8. Także możemy sobie za każdym razem losować jakąś liczbę z przedziału od 0 do 10. Także w tym miejscu możemy prosić użytkownika o podanie różnych danych i następnie na podstawie tych danych możemy wykonywać jakieś różne obliczenia, jakieś polecenia i na przykład zwracać później wynik, albo po prostu wykonać jakieś zadanie w zależności od tego, za co odpowiada dana aplikacja. Także mamy tutaj naprawdę ogromne możliwości i przy odpowiedniej wiedzy możemy zaimplementować praktycznie wszystko, co chcemy.
To tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że również pisałeś aplikację razem ze mną i udało Ci się stworzyć Twoją pierwszą aplikację w C Sharpie. Jak widzisz, nie było to trudne, ale w kolejnych materiałach będziemy pisać bardziej rozbudowane i kompletne aplikacje w C Sharpie. Do zobaczenia w kolejnym materiale.